Czy wiecie, jak zbudowana jest pochwa? Pochwa zbudowana jest z wielu warstw. Jest to błona śluzowa i tkanka mięśniowa. W tych strukturach bardzo ważną rolę pełnią włókna kolagenowe i włókna elastynowe. One nadają temu narządowi odpowiednią elastyczność, sprężystość i obkurczenie. Niestety z wiekiem oraz po porodach dochodzi do pewnych zmian. Na skutek zmniejszonej ilości estrogenów tkanki pochwy stają się mniej sprężyste, mniej elastyczne, a co za tym idzie, pacjentki skarżą się na nietrzymanie moczu, na mniejszą jakość życia intymnego oraz na częste, nawracające, powracające infekcje. I właśnie po to wymyślono zabieg H I F U. Czy wiecie, jak powstało H I F U? Najpierw wykorzystywano te ultradźwięki do regeneracji tkanek w medycynie estetycznej, czyli na twarzy, ale okazało się, że to daje świetne efekty i spróbowano wykorzystać to urządzenie podobnie jak lasery do zabiegów ginekologii estetycznej. Jak wygląda taki zabieg? Zabieg H I F U trwa trzydzieści minut, jest wykonywany na fotelu ginekologicznym, jest praktycznie bezbolesny. Głowica tego urządzenia jest podobna do głowicy ultrasonograficznej, kręci się według wskazówek zegara w pochwie i emituje precyzyjnie wymierzone ultradźwięki. Na dwóch głębokościach, działa na głębokości cztery i pół milimetra i trzy milimetry i dzięki temu powstaje taka przestrzenna sieć miejsc, w których zadziałaliśmy i tam włókna kolagenowe i elastynowe się regenerują, produkują kolagen, ten kolagen się uwadnia i tutaj bardzo ważna rzecz, przed takim zabiegiem należy bardzo dużo y, pić wody, co najmniej dwa i pół litra wody, po to, żeby ten zabieg przyniósł jak największe i jak najtrwalsze efekty. Taki zabieg powinniśmy powtórzyć po trzech miesiącach, aby te efekty utrzymały się długo, bo nawet do około półtora roku. Zabiegi H I F U wykonujemy w Centrum FemiMea na Bielanach Wrocławskich.